O, witamy Państwa, czekamy na Wojtka z Brzeźniaka. Dzisiaj ma urodziny, 60 lat. No, 5 stycznia 2024. Nasze biuro ubezpieczeniowe, robimy mu tutaj małą niespodziankę. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
Ja was chciałem nagrać, a to nie.
Takie
Jestem w szoku, w ogóle nie wierzę, nie? Ja pierdzielę.
60 lat jak jeden dzień,
Minęło. Jeden dzień.
Wariowali, ja pierdzielę.
już bliżej jest niż dalej, o tym wiem.
Zdrowia, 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 błogosławieństwa Bożego, wszystkiego najlepszego.
60 lat minęło, odeszło w cień i nigdy już nie za wcześnie spał.
No, dziękuję.
I chociaż czas pogania, śmiej się z tego drania.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey!